To miały być zwykłe wakacje.
Dogodne połączenie lotnicze, droga w góry i nasz wymarzony odpoczynek.
Spokój i kontakt z przyrodą. Podkarpacie słynie z dzikich terenów i tajemnic.
Biesy i niedźwiedzie. Byliśmy ciekawi tych miejsc.
Góry, strumyki, łąki. Bieszczadzka natura jest wyjątkowo piękna.
Możesz wypocząć, spróbować lokalnych wyrobów i cieszyć się każdą spędzoną chwilą.
To, co miało się wydarzyć, przekroczyło nasze oczekiwania.
Wybraliśmy się na wędrówkę po naszych Bieszczadach. Karpaty inspirują, pobudzają wyobraźnię.
Możemy podziwiać urodę i klimat tych gór.
Tylko ta twoja orientacja w terenie.
Nie wiem, jak to się stało. Chodziliśmy w kółko, aż zrobiło się ciemno. Gdy zobaczyliśmy brodatego człowieka z lampą naftową, nie powiem, zrobiło mi się ciepło.
Przecież to Ignacy Łukasiewicz. Zapytaliśmy o drogę. Starzec wręczył nam dziwną mapkę i zniknął tak szybko, jak się pojawił.
Po otwarciu powstawały tajemnicze znaki i symbole.
Wyglądał jak wskazówki wyznaczające drogę.
Postanowiliśmy podążyć tym tropem.
Rano dotarliśmy nad brzeg największego sztucznego jeziora w Polsce, gdzie czekała przygotowana żaglówka.
Rejs pośród zielonych wzgórz nad Soliną. To było wyjątkowe przeżycie.
Od dzieciństwa lubiłam żagle. Błękitne niebo i promienie słońca połyskujące na tafli jeziora.
Wyglądało na to, że ktoś przygotował nam całą podróż. Na pokładzie czekało na nas śniadanie z regionalnych wyrobów.
Chleb pasterski na liściu kapusty, konfitura z czarnej porzeczki, a do picia sok z aronii.
Wszystkie produkty oznaczone symbolem z rysiem. Made in Karpaty.
Gdy nie wiedzieliśmy, gdzie płynąć, otwieraliśmy mapkę i poprawialiśmy kurs. Nagle pojawił się kształt przypominający dziwny pojazd.
Podróż robiła się coraz ciekawsza.
Drezyna! Mieliśmy okazję pokonać najdłuższą trasę w Europie.
Ha, i to w jakim tempie!
Ruch na świeżym powietrzu to coś dla nas. Wiatr we włosach i romantyczny stukot kół o tory.
Powstające znaki prowadziły nas dalej.
Dotarliśmy do tajemniczego miejsca, gdzie czas się zatrzymał.
Wyglądało to na starą kuźnię. Ręcznie wyrabiane przedmioty o ponadczasowej wartości.
Dzięki folderowi Made in Karpaty możemy poznawać ciekawe miejsca i małe dzieła sztuki.
Takie rzeczy tylko w bieszczadzkiej kuźni.
Znaleźliśmy stary klucz.
To była kolejna wskazówka. Mapka zaprowadziła nas nad rzekę, gdzie znaleźliśmy
Kajaki! Uwielbiam spływy, ta bliskość natury i cisza. Nurt rzeki prowadzi nas w nieznane.
wijący się pośród wzgórz San, tworzy piękne widoki.
To szansa na wspólną przygodę.
Prowadzeni wskazówkami znaleźliśmy się w niepowtarzalnym miejscu.
Zamek w Sanoku.
Na wystawie zobaczyliśmy kształty z mapki. Te obrazy to zdobienia ceramiki pokuckiej.
Czy to następna wskazówka?
Zaraz, zaraz, ten klucz!
Znaleźliśmy stare drzwi, a za nimi
Nie uwierzycie, nagle trafiliśmy do pracowni malarskiej.
artysta akurat był przy pracy.
Jego dzieła były pełne tajemnic i niecodziennych wizji.
Przy wejściu napotkaliśmy karpacki zwierzyniec. Powstaje w miejscowej fabryce.
Ręcznie wykonane produkty, wysokiej klasy obróbka szkła z nowoczesnym designem.
Nasza przygoda nabierała tempa. Na mapie pojawiła się kolejna wskazówka.
Tego nigdy nie zapomnę. To było jak podróż w czasie.
Bieszczadzka kolejka leśna przenosi cię do innej epoki. Tak podróżowali nasi dziadkowie.
Kręta trasa pośród wzgórz oddaje klimat tamtych czasów.
Mapka prowadzi dalej.
Bogactwo przygód i bogactwo smaków.
Regionalne potrawy, w tym fuczki i placki bieszczadzkie, napełniły nas energią do dalszej podróży.
Miejscowi producenci wytwarzają też wyjątkowe wyroby cukiernicze.
Kompozycje z owocami i ziołami przygotowane przez najlepszych.
Wyjątkowe smaki i wyjątkowe doznania.
Ale zapomnieliśmy o mapie.
Do pokonania kawał drogi. Postanowiliśmy przesiąść się na rowery.
Organizator triatlonu bieszczadzkiego wypożyczył sprzęt umożliwiający dalszą podróż.
Szum opon i dające prawdziwą radość kręte zjazdy uzupełniały widoki podkarpackich wzgórz.
Mapka dawała nam kolejne wskazówki.
Ten region to ojczyzna bardzo przyjaznych koni huculskich.
Turystyka konna zawsze była popularna na bieszczadzkich szlakach.
Mapka prowadziła dalej. Zatrzymaliśmy się w Siekierezadzie. To był dobry wybór.
Regionalne potrawy, w tym tarciuch z sosem pieczarkowym.
I znalazłeś coś dla siebie.
Rzemieślniczy browar z Wojkówki. Te smaki oddają klimat tych górzystych terenów. Ciebie oczywiście znalazłem przy błyskotkach.
Ręcznie wykonana biżuteria od razu przypadła mi do gustu. Powstające w pobliskich pracowniach dzieła to znakomity prezent dla bliskich.
Ceramikę i wiele innych pięknych przedmiotów znaleźliśmy w tutejszych galeriach.
Na koniec dostaliśmy pamiątki z logiem promującym lokalnych producentów Made in Karpaty.
Podróż stawała się coraz ciekawsza. Rozszyfrować kolejne wskazówki pomogli nam organizatorzy gry terenowej w Bieszczadach.
Niektóre zadania były dość zaskakujące. Kule bumper ball to świetna zabawa i niecodzienny sposób na czynny wypoczynek.
Poszukiwania wykrywaczem metalu i wskazówki ukryte w terenie doprowadziły nas do drewnianej szkatuły.
Ukrytej w gęstym, tajemniczym lesie.
Tam znaleźliśmy zagadkowo wyglądające monety.
Zaprowadziły nas one do skansenu w Sanoku. To największy tego typu obiekt z rynkiem galicyjskim.
Poznaliśmy mincerza. Tworzył on swe dzieła ręcznie, wybijając kruszec starodawnym wzorem.
Potrzebowaliśmy chwili czasu na zastanowienie.
Bieszczady pełne są klimatycznych miejsc, w których można odpocząć.
Stare domy z bali drewna tworzą niepowtarzalny klimat i zachęcają do przyjazdu.
Monety zdawały się być jakimś kluczem. A po chwili już wiedzieliśmy, jaki jest nasz kolejny cel.
To był wspaniały czas, mnóstwo przygód i atrakcji. I na koniec jeszcze zamek Kamieniec.
Znany z zemsty Aleksandra Fredry.
Właściwie to gdzie chcieliśmy dotrzeć?
Nie pamiętam, ale skoro odkryliśmy produkty i usługi Made in Karpaty, chętnie zostanę tu jeszcze kilka dni.
Tu wszystko jest piękne, pyszne i naturalne.
Przygoda, tajemnica, Bieszczady. Made in Karpaty.